Witaj, gwiazdo morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaże się z Matką, wzrusz modłami swymi, tego, co Twym Synem zechciał być na ziemi. O Dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy, daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno Uwielbienie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, już w ostatnim odcinku, w którym pochylamy się i rozważamy książkę pod tytułem Tajemnica Maryi świętego Ludwika de Montfort, która wprowadza nas w tajemnicę, w sekret Matki Bożej i jej życia i w tajemnicę prawdziwej, doskonałej duchowości maryjnej, doskonałego nabożeństwa, o którym pisze święty Ludwik. I dziś już na sam koniec jest to taki wręcz można powiedzieć jakby dodatek, ostatnia część, właściwie można ją nazwać takim kodeksem praktycznego postępowania na tej drodze doskonałego nabożeństwa, czyli pewne jeszcze sugestie bardzo praktyczne od właśnie świętego Ludwika, w jaki sposób pielęgnować, o tak, to słowo jest właśnie odpowiednie, w jaki sposób pielęgnować to nabożeństwo. I tutaj święty Ludwik porównuje to nabożeństwo do ziarnka gorczycy, do tego małego ziarnka, które wrzucone w ziemię wyrasta i staje się wielkim drzewem. Ale żeby stało się wielkim drzewem, to potrzebuje pielęgnacji. Wiemy, że drzewo potrzebuje słońca, potrzebuje odpowiedniej gleby, potrzebuje wody do tego, żeby wzrastać. W jaki sposób mamy pielęgnować? Po pierwsze, święty Ludwik pisze, nie opieraj się na ludziach. Nie opieraj się na ludziach. Bardzo często jest tak, że w naszym życiu opieramy się na innych, czy słuchamy innych, ich porad i nieraz zapominamy o tym, co mówi do nas Pan Bóg. Oczywiście wiemy, że Bóg działa przez ludzi. Mamy też się ich radzić, szczególnie tych, którzy nam dobrze radzą, ale nie możemy się na nich opierać, czyli nasze życie, sens naszego życia nie może być w oparciu się na drugim człowieku, bo wtedy nigdy nie będziemy wolni, tylko będziemy się wikłać w więzy, bardzo często toksyczne relacje z innymi ludźmi. Dlatego żyjemy wśród innych, dla innych, z innymi, tak? Służymy im, pomagamy, przyjmujemy pomoc, żyjemy miłością, ale nie opieramy się na nich. Wiara polega na oparciu się tylko na Bogu. Dalej, nieustanna czujność duszy. To jest coś, co możemy porównać do nieustającej modlitwy, którą wyjaśniłem bodajże w pierwszym bądź drugim odcinku. Mówiłem o tym, czym jest ta nieustająca modlitwa, do tego odsyłam. Kolejny sposób pielęgnacji tego nabożeństwa. Święty Ludwik pisze, wyrzec się siebie.
Tutaj od razu może nam się skojarzyć ten fragment z Ewangelii, w którym Jezus mówi, jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. To jest droga, to jest ta wąska droga, ciasna brama do Królestwa Bożego. Nie jest to łatwe rzeczywiście, ale jest to możliwe właśnie ze współpracą z Jezusem, z Jego Matką, z Jego łaską, łaską Jezusa, że kiedy wyrzekamy się samych siebie, kiedy podejmujemy tą jakąś ofiarę, jakieś umartwienie, kiedy idziemy na przekór tym naszym ziemskim przywiązaniom, wtedy rzeczywiście, pisze święty Ludwik, krzyżujemy nasze ciało, ale otwieramy naszego ducha. I w ten sposób pozwala nam to łatwiej dążyć do świętości. I tutaj trzeba podkreślić jeszcze, szczególnie trzeba się wyrzec miłości własnej. Miłość własna to jest no taki, można powiedzieć, taki kamień, który gdzieś tam, taka kula przywiązana do nogi, którą często ciągniemy za sobą. Cały czas o niej myślimy, cały czas na nią patrzymy, ale ona nam ciąży. Trzeba się tej kuli pozbyć, żebyśmy byli wolni. Kolejny element tej pielęgnacji doskonałego nabożeństwa to wstręt do grzechu. Zobaczcie, my wiemy, że grzech jest zły, ale czy rzeczywiście staramy się wzbudzać w swoim sercu wstręt do grzechu? Wręcz powiem, czy próbujemy w swojej nawet wyobraźni obrzydzić sobie grzech, to znaczy widzieć jego skutki, widzieć jego konsekwencje, czy próbujemy sobie czasem tak pomyśleć o tym, do czego prowadzi grzech i co tak naprawdę daje mojej duszy. My wiemy, że jest to hołdowanie swojemu ciału, jest to pójście drogą prostą, na skróty, łatwą, ale grzech jest zawsze odwróceniem się od Boga, jest wielką raną zadaną Bogu. I trzeba sobie uświadamiać, jak bardzo ranimy w ten sposób Boga i Maryję i wyrzec się tego grzechu jako czegoś wstrętnego, obrzydliwego. Tak na to trzeba spojrzeć, bo my często patrzymy na grzech, no tak, coś tam nie wyszło, ale tak nie do końca chcemy odciąć te nasze więzy, bo może ten grzech wróci, bo grzech często jest czymś, no niestety kojarzy się z czymś miłym, przyjemnym, czymś łatwym, pójściem na skróty, więc no bardzo chyba rzadko myślimy o tym, żeby wzbudzać sobie wstręt do grzechu. Dalej, żeby pielęgnować nabożeństwo, trzeba być wiernym ćwiczeniom, czyli wierność jest podstawą. Wierność w codzienności, tak byśmy to mogli <laughs> powiedzieć krótko. Jeszcze jest taki element pokój w doświadczeniach. Święty Ludwik zachęca, żebyśmy w dużych doświadczeniach, trudnych doświadczeniach, w cierpieniu nie poddawali się lękowi, zachowali pokój. Tutaj przychodzi mi na myśl ta piękna modlitwa Jezu, Ty się tym zajmij. Piękna modlitwa Jezu, Ty się tym zajmij, świętego ojca Dolindo Ruotolo. Tak sobie właśnie przypominałem nazwisko. I właśnie ta modlitwa pomaga w takim zachowaniu pokoju, nawet wśród doświadczeń, żebyśmy nie tracili tego pokoju, żebyśmy nie poddawali się lękowi, bo wtedy pozwalamy na to, żeby zły duch nas rzeczywiście atakował i też burzył wiele rzeczy w nas, w naszej duszy, które już były zbudowane przez to nabożeństwo. I ostatnim owocem drzewa życia, który najbardziej mamy pielęgnować, jest właśnie Jezus. Jezus jako jedyny godny miłości, uwielbienia. Pamiętajmy o modlitwie uwielbienia. Modlitwa uwielbienia jest modlitwą bezinteresowną, modlitwą, w której rzeczywiście zachwycamy się Bogiem i Jego miłością. I do tego Was zachęcam. Kończąc ten cały cykl, chcę zacytować jeszcze tutaj takie ostatnie słowa, którymi kończy już ten rozdział święty Ludwik. Qui tenet teneat po łacinie, czyli kto to posiadł, niechaj strzeże. Kto posiadł tą wiedzę, czyli zrozumiał istotę nabożeństwa i chce nim żyć, to trzeba tego strzec, jak drogocennej perły. Niech ta perła będzie naszą naprawdę drogocenną perłą, którą będziemy chronić i strzec. Bardzo Wam dziękuję za tą wspólną obecność. Zapraszam Was do modlitwy i zachęcam Was do wejścia w to nabożeństwo do Matki Bożej, a także do tego, żeby proponować to nabożeństwo innym. Oczywiście, jeśli rozeznacie, że to są właśnie osoby, które są w stanie w tym momencie to nabożeństwo przyjąć i nim żyć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierni nędzę, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.